Wielkimi krokami zbliża się Wielki Post i dlatego chciałabym Was serdecznie zaprosić do wspólnej podróży, w której spotkamy się z 14 opowieściami, siedmioma ze Starego Testamentu i siedmioma z Nowego.
Wszystkie te historie pokazują, czym jest grzech i ludzka słabość, ale jeszcze bardziej, czym jest Boże miłosierdzie. Zachęcam więc Was, abyście nie tylko chcieli obejrzeć te filmy, w których będę malowała i opowiadała, ale byście też sięgnęli po te historie do Pisma Świętego. Przeczytajcie je, zatrzymajcie się nad nimi i pozwólcie, by naprawdę dotknęły Waszych serc. Niech będzie to czas otwarcia się na Boga jako tego, który na nas czeka i chce nas nieustannie obdarzać swoją miłością.
To jak? Gotowi na wspólną podróż?